Co tu się stanęło? Witajcie! Dzisiejszy odcinek zaczniemy od sprawdzenia kompresora. Czy butla się skleiła? Czy to będzie działać, czy nie? Zgadza się, to ta sama motorynka. Przypomniałem sobie o tym nagraniu sprzed 20 lat niedawno. Trzeba ją przepalić przed zimą. Ładnie chodzi. Elegancko chodzi, nic jej nie dolega. Spróbuję odwzorować to stare nagranie, tylko nie mam teraz takich agresywnych psów. Starczy tej przejażdżki. Sprawdzamy kompresor. I cyk. I jak będzie działał? Działa! Nic mu nie jest. Zobaczcie. Zrobimy jeszcze tak. Wezmę tu, odsunę się z tym. Tu zatkałem, żeby nabić więcej atmosfer. Zobaczymy, skąd ucieka. Bo stamtąd nie ucieka, tylko gdzieś na przewodach. Ja tak myślałem, że to się sklei bez problemu. Zobaczcie, ile nabiłem, kurde. 5 atmosfer prawie. I nie syczy stąd, absolutnie. Tylko tu jest gdzieś na cylindrze nieszczelność. Zaraz dojdziemy gdzie.
Tu gdzieś. A, na kole. Zobaczcie. Ale to tyle to są grosze. Ładnie trzyma i tak. Tu jakby syczało, to byście słyszeli na kamerze. Jak gdzieś nie trzyma, to tutaj, o. No i przewodami oczywiście ucieka. Zobaczcie, jak ja to polepiłem. To kiedyś było chyba w jakimś odcinku. Tu jest ołówek wsadzony albo długopis i zakręcone izolacją. Chodźmy jeszcze pokażę wam, przy czym dziś ostro działałem. Betonowałem dziś słupki z tyłu szopy. Żeby zdążyć przed zimą, a właściwie przed śniegami, ją trochę obić. Bo mi został jeden arkusz blachy. To wymyśliłem, że tak, tu będzie taka drabinka od dołu, bo to nie widać. A od góry się przybije arkusz blachy. A słupki wmurowałem dlatego, że nie chciałem przykręcać blachy bezpośrednio tutaj do krokiew, bo można też tak było zrobić. Ale to by ją wiatr bujał, a tak to będzie w miarę solidniej. Kurde. O, po co ta izolacja? Izolacja dana trochę na wzmocnienie, trochę dla wyglądu, ale głównie się to trzymać będzie na tym, że tutaj są takie kątowniczki, kurde, i tu jest przykręcone i od góry jest zrobione tak samo. Do tego się dołoży blachę, arkusz czeka, tylko beton musi zastygnąć, żeby się to nie rozleciało. Także na pewno będzie ładniej. To teraz pasowałoby złożyć kultywator, bo już jest zrobiony elegancko, wszystkie redliczki wymienione lub obrócone na drugą stronę. Dziękuję za podpowiedź, bo czytałem w komentarzach właśnie, że można je obrócić i wtedy pracują drugą stroną, którą nie pracowały. Ale tu większość już była obrócona. Ogólnie niektóre łapy były wymienione, więc były niektóre nowe. Wszystko podokręcane, nic się nie rusza. Można stawiać go na nogi. On trochę waży, kurde, przydałby się ktoś do pomocy. Bo to, kurde, powiem wam, ciężkie jest to dziadostwo, żeby na nogę nie upadło, kurde. Ach. O, kurde, chyba ktoś jedzie. O, ja nie mogę, Bartek przyjechał.
Dzień dobry.
Siema, Bartek. Ale się znowu trafiło, kurde, pomożesz mi przy kultywatorze, co ty na to?
A pomogę ci.
<laughs>
Witam cię, Jarku.
Witaj. To składamy, dziada.
No ja.
O, czekaj, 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 czekaj. Może się nie urwie nic.
Oby. Bo robić dwa razy to samo to żadna przyjemność.
Dobra. To teraz wałek. O, to. Uważaj na nogę, bo ci złapię.
Spokojnie.
Przecież nie trzeba ciągnika.
Powoli. Żeby no nie wypadło.
Bartek, a może na motorynce byś się chciał przejechać?
Bardzo chętnie, nigdy nie miałem okazji jeździć motorynką, więc...
A ja na twoim romecie, co ty na to?
A jedź, nie bronię ci.
No to zaraz złożymy kultywator i pojedziemy.
Teraz będzie dobrze.
To jeszcze łącznik, aby nam został.
Ano.
Nie, nie w tą stronę. No nie ma jak pomoc fachowca, będzie dobrze?
Będzie dobrze, będzie chodzić.
Tylko ostrożnie biegi wrzucaj, żebyś skrzyni nie rozwalił.
Miałem ten sam silnik w Romecie.
Może będzie.
Nie, bo to jakiś czas. Jeszcze z drugiej strony.
Z jednej strony musi się zgadzać, równo być tak jak i z drugiej.
Dokładnie.
Kurde.
1,7. No i tutaj mamy 1,7,5, czyli tutaj jeszcze.
Romet.
No i mamy.
Dobra, zapalę ci. Poczekaj, nie gazuj tak! To jedź na łąki! Czy ja będę umiał tym jechać? Jak to kluczyk najpierw? A, spokojnie. Nie pamiętam, ale chyba już tym jeździłem kiedyś nawet na odcinku. O, na luz dałem. <laughs> Gazu! <laughs> Cykora! <laughs> Zobaczymy, czy na łące pójdzie na trójce. Idzie. O kurde. Nie. <laughs> Dobra.
Dobra, koniec tej jazdy, trzeba cofnąć kultywator z podwórka. Ale już nie ma sensu ciągnika dzisiaj zapalać. Jak z tyłu jest wałek, daliśmy wałek na dół. Wszystkie redliczki poszły do góry. Pazury znaczy. Tak może pójdzie jakoś. Nie, Bartek?
A jak?
O, jedzie się! Jak ładnie idzie?
Dobrze idzie. Dobrze? No to dobrze.
No i dobra, jakiś czas może tu być. Bartek jeszcze łańcuch przesmaruje w swojej maszynie i się pożegnamy. Smaruj, Bartek. Przyniosłem trochę hipolu. A po co tak? Na bieg go puścisz? Ale jaki fachowiec. Tak się nie robi, bo może rękę wciągnąć. Nic się nie stanie? Nie wciągnie ręki?
Zawsze tak robię i jeszcze mi się nic nie stało.
<laughs>
Dobrze będzie.
Ja to od wewnętrznej biorę, jak smarowałem kiedyś te graty.
Ja taki też jest dobrze.
Za mała prędkość, było dwójkę włączyć.
<laughs>
Dobra, daj, ja jeszcze posmaruję od wewnętrznej.
Jarek Pachura.
Powinno się chyba specjalny kupować taki ten w sprayu.
Ja tam zawsze smaruję superolem, ale... I do tej pory jeździ. 4000 km zrobiłem. No.
Okej, to na dzisiaj byłoby tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!
Na razie.